Weekend wypełniony zawodami i stawania na podium, dwie lokalizacje zawodów, które dzieliły aż 380 km. Cześć, tutaj Marta Kamijami i zapraszam Cię na dzisiejszego vloga z Rio Grande Krosinko. Vloga, który widzicie pierwszy, ale chronologicznie te wydarzenia były po moich zawodach w Barłominie, gdzie startowałam na Belince, więc kolejny vlog na pewno będzie z Barłomina. Działo się ogromnie dużo, to był iście intensywny weekend, działo się ogrom rzeczy, no ale kto jak nie ja. Zapraszam do oglądania. Korzystając z okazji tego, że jest korek na A1, teraz przemieszczam się już do Poznania, więc moi drodzy, kolejna część filmu z najbardziej influencerskiej stajni w Polsce, czyli Poznań Rio Grande Krosinko.
Your one and only.
Zobaczcie, mieszkam w domku z najlepszą influencerką zaraz po mnie.
Tak mi mów.
<laughs> Wychodzimy i zobaczcie, kto ogarnia, że tam daleko jest kolejny influencerski koń Chacobel Oli Mudry. Reszty koni nie znam, ale z domków mamy przepiękny widok właśnie na Rio, a tam dalej są zawody, gdzie będziemy też szli. Także tak wygląda nasz poranek.
Było.
Dzień dobry bardzo z Juleczką, z Mizereczką.
Dzień dobry.
Idziemy teraz, gdzie idziemy? Idziemy oglądać zawody na śniadanie i o 15 po południu mamy Pony Games, gdzie będziemy starcie influencerów, gdzie będziemy wszyscy razem rywalizować o podium, bo tylko wygrana się liczy.
Starcie influencerów!
Idę sama na obchód. Tutaj mamy influencerskie grono, które odpoczywa i po zjedzeniu ziemniaczków w cieniu czeka na dalsze atrakcje. Mamy ściankę również ze sponsorami i tutaj jest podium. Ciekawe, czy będzie tutaj Pony Games dekoracja. I najwięcej tu, o proszę bardzo, jest mój największy fan numer 1, prawda? A tutaj jest chyba loteriada, gdzie również możecie wygrać między innymi rzeczy od Torpol, między innymi mój czaprak, oczywiście od innych sponsorów. Mamy tutaj największą atrakcję z nagrodami, gdzie lotkami tutaj rzucają w ścianę wypełnioną balonami, a w balonach, o, tu nie trafione, a w balonach mamy nagrody przyszykowane przez sponsorów w Rio. Sama jestem ciekawa. Pierwszy balon, o, kolejny. A tam mamy dziewczyny, Mizerkę i Julkę, które też czekają na swoją kolej.
Czekajcie, bo mi gdzieś tutaj...
Nie, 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 nie.
Gotowi!
Nie.
A, nie!
Tu, gotowi? Start!
Jest, tak.
Kurde, jak ty dobrze celujesz.
No. Ja nie wiem, ale ona tak dziwnie leci w locie.
Jak dziwnie leci.
Oszuka.
Pięknie. Wow. Wow.
Dobra, strzelamy dalej.
Dobra, rewelacja.
Jest coś!
O!
Janek, sprawdź co to.
Jak tak ci dobrze idzie, to ty strzelaj 10.
Tu wyleciało.
No to jeszcze jedna wyleciała, słuchajcie.
Tutaj na dole jest.
Jeszcze jedna.
Dwie?
Autograf kolejny i tutaj kolega.
Uwaga, idziemy z Olą, która osobiście oprowadzi nas osobiście po stajni Rio Grande.
Osobiście.
Ja widziałam tylko z vlog.
Ale ty masz nudno, bo my wczoraj jak byłyśmy, to widziałyśmy koniki w boksach.
A koniki są, no też są w boksach.
Teraz też są w boksach. Bo chyba się częściowo zarobaciło.
Może...
Idziemy. Ej, dobrze, żeby nagrywać.
Dzień dobry!
Nie chcę nic mówić, ale co ma to załatwiłaś?
I również tutaj zobaczymy całą tragedię, gdzie ten festyn właśnie jest po to, żeby odbudować stajnię. Zobaczymy faktycznie drzewo, które zwaliło się. Mamy Primus. Jezu, jak ona duża. Ola! Co się stało?
Czym ty ją faszerujesz?
Ola, ona jest ogromna.
Ja nie wiem, ona ma 1,67 m, ja nie wiem, jak to się stało.
Jezu, ona ma łeb zaraz jak Delina, Primusia.
Ty to jesteś tym sławnym koniem.
Jejku! Ogromny. A tu jest tutaj królowa.
My się już czujemy,
Dzień dobry, królowo.
my się już czujemy jak u siebie.
Dzień dobry.
Tak.
Bilusia mokra, ciepło ci. Też masz łeb taki duży.
Ale nie no, ona jest... Ja nie wiem, to formą wzrostu.
Ale twoja córa to przesadziła. I mamy jeszcze Lowkę, trzeci influencerski koń. Lowciu, kochanie. Dzień dobry. O, ta jest jedna drobna. No, cześć słońce. Cześć. Idziemy, pokażę wam faktycznie, jak wygląda to, jak drzewo spadło na całą stajnię. W części socjalowej tam były paki, był też kibel, więc cały czas, cały festyn jest właśnie po to, żeby odbudować tą stajnię, żeby wspomóc i finansowo, i oczywiście, żeby wszystkie influencerki przyczyniły się do tego. No naprawdę, robi to wrażenie. Tu jest paszarnia, tutaj jest toaleta, która też ucierpiała. Widziałam na filmie, że ten dach wszystko tutaj ucierpiał. Dobrze, że cały kibelek jest przynajmniej tyle. I widziałam też, że mają polową taką paszarnię. Tutaj cała konstrukcja jest niestety naruszona i głównie tutaj, gdzie były paki wszystkich dziewczyn, niestety wszystko musiało być zabrane, bo pewnie cała konstrukcja też jest, kurczę, nawet tak niebezpiecznie chyba jesteśmy, widzisz, jacy jesteśmy odważni, że tu wchodzimy.
Patrz, dosłownie nad nami.
No, wisi nad nami, tu pralka też w ogóle jest złamana.
Więc w zasadzie pół stajni jest do remontu, jeżeli chodzi o konstrukcję. Także cieszę się bardzo, że mogę być częścią tego przedsięwzięcia i po prostu pomóc w odbudowie całej stajni Rio. Kamijami naklejki zostawiam, nie wiem, czyje to są paki. Mamy Dominikę Sobczak. Widzę, że tutaj jest bardzo ładna, estetyczna paka, więc zostawię tylko tak. A tutaj to nie wiem, czy nie jest Tumisia. Paka Tumisi, więc również proszę, zostawię. Niech mają dziewczyny. Boże, to jest samochodu. I czekolada, i liścik z Beliną. Dziękuję, czy to jest do otworzenia?
Tak, i tam jest kokardka dla Weliny i tutaj dla Hobby Horse'a do wpięcia.
Ojej. O, a wiesz, że ja mam swojego hobby horse'a dzisiaj. A można to otworzyć?
Tak.
Delikatnie.
Tak. Nie wiem, czy kiedykolwiek założysz, ale tam jest kokardka dla Weliny. Sama zrobiłam.
O, oczywiście, że założę. Zobaczcie. Hobby horse'owa i dla Belusi. Dzisiaj wracam, dzisiaj nie będzie mi stajni, ale jutro będę. Dziękuję Ci, kochana.
Dobrze.
Dziękuję Ci bardzo. Ale super! Dobra. O, super. Dobra, to wypisuję wszystko. Proszę bardzo.
Dziękuję.
O, proszę bardzo. Czy kamera... A, dobrze masz. No ja? Tak, o, dziękuję Ci bardzo. Dla mnie, a proszę.
To dawaj teraz.
No jasne.
Zapraszam na kanał Mizerka Queen.
O! Właśnie tutaj Krystian gdzieś tam. Ciuli, zobacz, team po prostu Belusiek. O. Proszę. Proszę bardzo, moje drogie. O, dziękuję, Belunie. Przepiękna. Przepiękne, Belunie. Dziękuję Wam bardzo. Proszę bardzo. No jasne, zdjęcie, oczywiście, wszystko, co chcecie. Już możesz pozdrowić kogoś.
Mamy już.
A jak masz na imię?
Mogę pozdrowić wszystkich z Rio Grande.
O, super! Podoba Ci się tu na imprezie? A kto jest twoim ulubionym influencerem? Możesz wymienić parę.
Na pierwszym miejscu jest Aleksa, później
Ola. O, super!
drugi jest Mati.
Ha, jestem wyżej od Matiego! Czyli taka trójka, no to dobrze. Czy jesteś usatysfakcjonowana z mojego rysunku? Dobrze. To Klara, proszę bardzo, dla ciebie. Proszę bardzo. Leczka! Oczywiście.
Chciałabym pozdrowić moich rodziców, przyjaciół i całą moją stajnię. I kocham was wszystkich.
O, cudownie.
A mnie? Powiedziałam. I misia bym chciała pozdrowić.
Misia, specjalnie.
Tak.
Specjalne pozdrowienia dla Misi, oczywiście, tak?
Dokładnie.
Tutaj.
Tak, tak. Dla mnie. Pozdrawiajcie mnie w komentarzach.
Na pewno go mam, na 1 000 000%, bo ja mam w ogóle całą taką szufladę i w domu w Elblągu u rodziców mam taki cały karton wszystkich fanartów. Nic, a wszystko po prostu jest ze mną zawsze. Także na pewno jest. Możemy jeszcze zdjęcie? No jasne. Musisz tutaj, czekaj, gdzie jest ta mgiełka? Tak. Cudowne mgiełki. Ile mamy stopni? 40?
Coś koło tego.
Koło tego, także mgiełki Rio Grande również polecamy. Proszę bardzo. Tym, tak? Dobrze. Proszę bardzo, oddaję marker. Kogo byś chciała pozdrowić?
Ja bym chciała pozdrowić mamę i tatę.
Mamę i tatę, cudownie. Dobrze. No jasne. Mamy również też strefę stoisk, które są na zawodach, a tutaj jest parkour, więc możecie sobie oglądać. Aktualnie chyba mamy konkurs klasy P albo P1. O, zobaczcie. Opa! I mamy tutaj stoisko również Silver z najnowszą kolekcją Oli. Zobaczcie, że pewnie już ostatnie sztuki razem z Kasiunią.
Taka?
Jesteśmy z moimi ukochanymi już gotowe zaraz do rywalizacji na Pony Games,
Wygram.
a moja dzisiejsza głupota, mam dwie identyczne bluzki z Silvera z kryształami, krótki i długi rękaw. No i jak widzicie, chwyciłam pierwszą z brzegu, jest z długim rękawem, jest 40 chyba stopni, więc nawet nie będę Wam opisywać, jak bardzo płynę. A dziewczyny były mądrzejsze, mają siateczki, proszę bardzo, siatka tu, wywieczniki tu, siateczka tutaj, wszystko.
Oczywiście, że tak. Siatka tu, z tyłu chyba nie ma.
Także niestety jestem już na minusie na starcie.
Starcie.
Ale dam z siebie wszystko! Trzymajcie kciuki i komentujcie, dawajcie znać w komentarzach, kto ma wygrać te starcie.
Ja wygram.
Ja!
Ja.
Nie wiem, czy jeszcze jest to mój koń. Jest tam Mati. Mati Kabanos, który będzie około 45. Ale Mati ma przewagę, bo chyba wie, co będziemy robić, a my jeszcze nie wiemy. Nie wiem też, czy to jest mój koń. Idziemy pod sędziówkę i zaraz będzie losowanie koni i wyjaśnienie zasad. Mam już przydzielonego konia.
Marko! To jest Marko!
Jest to Formi. Dzielę konia z Paulą.
To co, Dominika?
To jest pierwszy jeździec, a ja jadę zaraz po, więc trzymajcie kciuki.
Bijesz na rekord? Pokażesz galop?
Mamy do pobicia chyba 42 sekundy. Zobaczymy, ile wykręcę.
Nie zdążyłem.
Wrażenia wcale nie jest łatwo odnaleźć hobby horsa. <laughs> Zrzutka, zrzutka, Paulinka,
Ktoś mnie wsadzi? Mam już swojego konia.
Wsadzić cię?
pozdrawiamy.
Czekaj, nie, bo jak masz telefon. Czy ktoś mnie wsadzi?
W zasadzie debiutujący w zawodach. 71 sekund. Tak, a czy ją znacie? Kto to jest? Głośno! Kamijami, tak to ona. Podobno ma na imię Marta. No zgadza się. Pasuje do dopingu. Kamijami, kamijami. O, Kamijami wykorzystuje potencjał konia. Wyskoczy w biegu. Tam jest strefa ze skoku. Tak jest, zdążyła. Brawo.
A konia? A konia. Super było. Super. Jaki czas? Się zmęczyłam.
Nie powiedziała.
Ja już bym prosiła, aha, to Karinka jeszcze, dawaj Karinka.
Jesteś zmęczona?
Jeszcze jest Tejdora. A ja już bym, bo tu miały być bieg z influencerem.
Koń super się spisał. Super. Jesteśmy już właśnie po przyjeździe. Obie, jak ci się jechało?
Super było, co prawda kostka mnie trochę boli, ale była super, naprawdę koń się spisał.
Mi się... Koń idealny, koń idealny. Ja miałam tylko karne sekundy, bo kurczę, ten hobby horse mi się zaklinował, ale było super, także na pewno ekstra rozprężenie konia. Dziękuję bardzo. Super.
Zobaczcie, Dilusia, Ola mi oddała swojego konia. To było dzisiaj moje marzenie, żeby na Dilusi pojeździć i proszę bardzo, była oprowadzka.
Podpieraj łódeczką, podpieraj. Łyżka zawsze na skróty jechała.
I to nie była plota. Dilusia sprzedana, właśnie idziemy ją rozsiodłać, zapakować, wraca ze mną, bardzo już polubiła ciocię swoją i będzie poznawała Belusię w Gdańsku. Także super, dwie kobyły, zawsze o tym marzyłam. Dwumorki kobył to też jest coś, co jest w moim życiu codziennie. Także Dilusia bardzo jest zadowolona z nowej właścicielki.
Do kibicowania, tak? Jeszcze klaskać można. I odliczamy. 1, 2, 3, 4, 5. I mamy.
Najlepszy wynik wśród influencerów i finalnie drugie miejsce.
Ry. Wyszło z tego. Najważniejsze, że łączy nas taka wspólna inicjatywa, słuchajcie, ekstra. Bardzo, bardzo. To jest chwila dla naszych gwiazd.
Gdzie lecisz? Zakończyliśmy Pony Games i tak naprawdę ten iście upalny dzień powoli zmierza ku końcowi. Ja idę się przebrać, bo długi rękaw, długie bryczesy, oficerki to jest naprawdę ciężko w tych warunkach, w tej tutaj niestety pogodzie. Super dzień i na pewno ten cały vlog wyjdzie absolutnie intensywny, cudowny.
Aleksa, 3.
Jest!
Brawo, Aleksa,
Jesteś tak dobra jak ja!
Czy Aleksa wygra
Dobrze! Pożegnałam się ze wszystkimi. Piękne promienie słoneczne otulają Rio Grande Krosinko. Fantastyczny dzień, w ogóle ekstra inicjatywa. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Fantastycznie było spotkać się w aurze właśnie takiej letniej, wakacyjnej, w jednym miejscu i jeszcze w tak szczytnym celu. Także mam nadzieję, że jeszcze tu wrócę. Bardzo bym chciała, bo bardzo mi się podobało. Także moi drodzy, subskrybujcie. No i do zobaczenia w kolejnym vlogu.